Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test zamienników akumulatorów do elektronarzędzi Ryobi. Są to zamienniki marki Mortison. Zapraszam. Dobrze, ostatnio trafiłem na wiele pozytywnych opinii o tych zamiennikach. Są to zamienniki robione na markowych ogniwach Sony. Były bardzo dobre opinie, była bardzo dobra cena, więc postanowiłem oczywiście sprawdzić sam. Są to zamienniki o pojemności 7,5 Ah, chociaż o tym też za chwilę będzie słówko. I koszt takiego akumulatora 7,5 Ah to 300 zł na oficjalnej stronie sklep Mortison. No, moim zdaniem jak na akumulator na ogniwach markowych to jest bardzo dobra cena w tych czasach, ale przejdźmy sobie już do samych akumulatorów. Jak widzicie, są tu dwa akumulatory. I właśnie dlaczego są tutaj dwa akumulatory? Ponieważ ja ogólnie z tego, co wyczytałem, to zamienniki Mortison są na Sony i jak widzicie, tutaj mamy naklejkę Sony VTC5A. A natomiast <laughs> skontaktowałem się z producentem i dostałem zapytanie, czy nie chciałbym przy okazji jednej sztuki do testów, żeby porównać, ponieważ z Sony VTC5A jest bardzo dużo problemów z dostępnością. No i niestety czasami po prostu są niedostępne, dlatego też producent znalazł sobie alternatywę i są to ogniwa eve, EVE, nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Podobno są to ogniwa, które też stosowane są w narzędziach Husqvarna. Producent powiedział mi, rozmawiałem z nim telefonicznie, że testował je różnymi profesjonalnymi narzędziami, sprawdzał pod obciążeniem i tak dalej i że bardzo fajnie wypadły, więc stwierdziłem, że to jest w sumie tak naprawdę fajna okazja, żeby przetestować je z ogniwami Sony. Ogólnie zasada jest taka, że przeważnie, znaczy inaczej, mają być na Sony, po prostu jeżeli nie będzie, to producent będzie robił na ogniwach eve. Zobaczymy, jak one wypadną w bezpośrednim porównaniu. Dobrze, i teraz z czym my sobie tutaj porównamy te akumulatory? Porównamy sobie z oryginalną trójką Ryobi, ponieważ jest ona, no co prawda wiecie, trójka jest na jednym pakiecie, te są aż na trzech, ale trójka jest na ogniwach 21 700, jest to bardzo dobry, wydajny akumulator, jeśli chodzi o markę Ryobi. I porównamy sobie z szóstką na dwóch pakietach, nie, ona jest też na trzech pakietach, która no niestety miała być kiedyś dawno temu dostępna w Europie, nigdy się nie pojawiła oficjalnie, jest dostępna tylko w USA. No ale ja kiedyś testowałem dosyć niedawno klucz udarowy z serii HP, kto nie oglądał, tutaj pojawi się link. I okazało się, że ta szóstka poradziła sobie ze śrubą przykręconą na 1000 Nm, gdzie trójka sobie nie poradziła. Więc no jest to bardzo mocny akumulator i chyba po prostu z tych, które mam, najmocniejszy, jeśli chodzi o oryginały Ryobi. No niestety, ja mam te akumulatory używane ponad 2 lata, a zamienniki Mortison są nowe. Wiem, że to jest troszeczkę nie fair takie porównanie, no ale no nie mam nowych akumulatorów i niestety nie będę, tego to nawet nie mam szans kupić, a nie będę specjalnie tylko do testów sobie kupywał kolejnej trójki, kiedy ta ciągle działa świetnie. Ale oczywiście nawet mimo, że to są, ja te akumulatory bardzo dobrze traktowałem, tak jak zgodnie ze sztuką, jak to się mówi, czyli nigdy nie były jakoś tam dogłębnie rozładowane, w temperaturze są ciągle 18-19 stopni przechowywane i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. W każdym razie bardzo dobrze działają i myślę, że już to da nam jakiś obraz, mimo że są używane. Dobra, Rozkręcę sobie teraz jeden akumulator, żeby pokazać Wam, jak wygląda. Może jeszcze przed samym rozkręceniem takie podstawowe rzeczy. Mamy wskaźnik identyczny jak w oryginałach Ryobi, czterostopniowy, po kliknięciu zatrzymuje się. Ogólnie cała budowa jest identyczna jak w oryginałach i co ciekawe, tutaj mamy te dodatkowe styki kontaktowe, które są w akumulatorach typu High Energy, HP, które teoretycznie mają poprawiać no, jakość działania narzędzi bezszczotkowych, które mają te blaszki, żeby tutaj się kontaktować z tymi stykami. Jest to takie troszeczkę mityczne, bo nie wiadomo tak naprawdę do końca, co to daje i czy to działa. Jeszcze wrzucimy sobie na wagę, bo o tym też zapomniałem, a to ważne dla wielu użytkowników. Wiadomo, że takie akumulatory do wkrętarki może nie za bardzo się nadają ze względu na wielkość i wagę właśnie, ale oczywiście waga jest ważna. 1173 i był to na ogniwach Sony, natomiast na ogniwach eve 1116, czyli troszeczkę mniej. I właśnie teraz rzecz, o której zapomniałem, bo jak mówiłem, są to akumulatory 7,5 Ah. Jednak trzeba pamiętać, że ogniwa Sony VTC5A są tak naprawdę 2600, czyli 2,6 Ah. A jako że to są trzy pakiety, no to oczywiście 2600 mnożymy razy 3, co nam daje, że ten akumulator tak naprawdę nie ma 7,5, tylko 7,8. Natomiast ten eve to jest już oczywiście normalnie 2,5, więc tutaj daje nam 7,5. Więc ten tak naprawdę na Sony jest jeszcze troszeczkę bardziej pojemny, stąd też może jego waga być większa. Dobrze, akumulator mamy rozebrany. Ja się tutaj na tym wszystkim oczywiście nie znam, ale wiem, że wielu użytkowników ma taką wiedzę i często chcę sobie zerknąć, jak to wygląda, więc postaram się tutaj pokazać, jak to wygląda. No niestety ogniwa oczywiście są w takim koszyku, których nie widać. To jest rozebrany akumulator na Sony. Kto widział kiedyś Sony VCT5A, to wie, że właśnie taki kolor mają koszulki. No dobra, składam to sobie i przechodzimy dalej. Dobra, mam to wszystko złożone. Jeżeli chodzi o te ogniwa, to Sony VCT5A maksymalny prąd rozładowania może mieć 35 A. Natomiast ogniwo eve, tutaj Wam wklejam teraz, jak ono wygląda, może mieć maksymalny prąd rozładowania 30 A. Więc teoretycznie na papierze delikatnie lepsze powinny być Sony, ale to już okaże się w testach i już do testów właśnie przechodzimy. Dobra, słuchajcie, wszystkie akumulatory mamy w pełni naładowane, dopiero co wyciągnięte z ładowarek, trójka też jest w pełni naładowana. Zaczniemy sobie standardowo od testu wkrętarki. Oczywiście takie duże akumulatory nie są zbyt poręczne do używania we wkrętarce, ale tutaj chodzi o testy i o sprawdzenie ich wydajności. Nie będziemy tutaj wkręcać różnych wkrętów, przechodzimy od razu do największego wkręta, jaki mam. Jest to wkręt o średnicy aż fi 12, długość 16 cm. To jest wkrętarka RPD 18X, najmocniejsza ze stajni Ryobi, model HP, 95 Nm. Spróbujemy sobie wkręcić ten wkręcik, zobaczymy, czy któryś akumulator odetnie, bo na takim dużym wkręcie jest to możliwe. A jeżeli nie, to będziecie ogólnie mieli obraz podzielony na 4 i zobaczymy, który akumulator wkręci tak naprawdę najszybciej.
Dobrze, teraz użyjemy sobie ten sam wkręt, czyli Fi 12 na 16 cm, ta sama belka i użyjemy sobie zakrętarki bezszczotkowej udarowej z serii HP, czyli model RID18X o mocy 300 Nm. Ten wkręt dla niej nie powinien stanowić żadnego problemu, także też porównamy sobie czasy wkręcania na różnych bateriach. Dobrze, teraz robimy sobie taki sam test na tym dużym wkręcie, natomiast użyjemy tego najmocniejszego, znaczy już teraz jest co prawda mocniejszy, ale ciągle bardzo mocnego klucza RIW18X, który ma moment dokręcania 700 Nm, odkręcania 900, dokręcania 700. Po co taki klucz, skoro testowaliśmy zakrętarkę? Ano po to, ponieważ takie klucze wymagają no, bardzo dobrych baterii i często na kiepskiej jakości zamiennikach jest tak, że po wciśnięciu on potrafi wręcz odciąć zasilanie. Także zobaczymy, jak sobie poradzimy na zamiennikach w porównaniu do oryginałów. Dobrze, teraz bierzemy sobie bezszczotkową pilarkę tarczową. Mamy tutaj 5 cm grubości jesion. No i co? Próbuję to sobie przeciąć, mocno dociskając. Znaczy inaczej, próbuję tak naprawdę docisnąć na maksa, żeby spowodować zatrzymanie się tarczy, odcięcia zasilania. Zobaczymy, czy mi się to uda na którejś z baterii, może na każdej. Próbujemy. Dobrze, przejdziemy sobie do ostatniego testu, dla mnie niestety najnudniejszego, dla Was tak naprawdę trwającego kilka sekund, czyli testu pojemności. Są to nowe akumulatory, więc powinny trzymać pojemność. Jeśli chodzi o te akumulatorki 7,5 Ah, jest to 135 Wh. I teraz tak, oczywiście nie mam żadnego profesjonalnego sprzętu, żebym mógł sprawdzić tą pojemność pod obciążeniem. Jednak te moje testy oczywiście takie garażowe to są tak naprawdę daleko do laboratoryjnych testów i tak dalej. To są takie zwykłe testy domowego użytku. I jedyny tutaj pomysł, już nieraz to przeprowadzałem, sensowny, to po prostu, no bo wiadomo, różne narzędzia mają różne zapotrzebowanie na energię i nie jest to zapotrzebowanie ciągłe. Ale mając tutaj ten halogen, model R18ALH, który oczywiście świeci cały czas światłem ciągłym i ma taki sam pobór mocy. Halogen ten według tutaj oznaczeń producenta ma 20 W, co oznacza, że na takim akumulatorze powinien nam świecić niecałe 7 godzin. No i co? Jak widzicie, tam doładowuje mi się akumulator. Jak tylko się naładuje, wpinam akumulator, odpalam halogen, odpalam stoper. No i zobaczymy, zmierzymy ten czas, troszeczkę to potrwa i widzimy się już na wyniku końcowym.
Dobra, mamy pierwszy mały update'cik. Przekroczyliśmy równe 5 godzin. Oczywiście wszystko ciągle działa na tą chwilę. Ciągle akumulator wyświetla nam dwie kreski. Obserwuję dalej. No dobra, słuchajcie, przebyliśmy 7 godzin. Halogen ciągle świeci. Zapauzuję sobie teraz na chwilę stoper, ponieważ wyciągnę kontrolnie akumulator, żeby zobaczyć, jakie jest napięcie. Pauza. Wyłączamy. Bateria nie jest nawet ciepła. No ale to jest przecież 7 godzin pracy na małej mocy. Mamy tutaj odpalony miernik. Gdzie tu mamy plus, gdzie minus? Tutaj mamy plus, tu mamy minus. Zobaczmy, co tam się dzieje. 15, 61. No i teraz rośnie, bo wiadomo, nie ma obciążenia, więc troszeczkę. Z tego co pamiętam, to na 15 chyba właśnie i tam 4, 3, jakoś tak najczęściej na moich testach było odcinane baterie, odcinane zasilanie, sorry, już mi się język plącze. Dobra, odpalamy dalej stoper, no i zobaczymy. Wydaje mi się, że tu już jesteśmy blisko końca. Przekroczyliśmy te 7 godzin, jednak trzeba pamiętać, że tak naprawdę jedno ogniwo Sony VTC5A ma 2600 mAh, co daje nam tak naprawdę nie 7,5 Ah, tylko 7,8. Także myślę, że jeszcze troszkę ten halogen pochodzi. Będę obserwować co i jak. No i słuchajcie, tak jak mówiłem, długo już to nie trwało. 7,26. No piękny wynik, co tu dużo mówić. Zobaczymy sobie teraz. Ja już tam gdzieś minutkę, dwie temu zatrzymałem ten stoper. Zobaczymy sobie teraz, jakie mamy napięcie. Mamy mierniczek. Dobra, i jak to się prezentuje? 15,56. No i teraz delikatnie nam rośnie. Oczywiście możemy spróbować jeszcze. Nie, już nam nawet halogen nie startuje. Dobrze, jesteśmy po testach. Oczywiście przypominam, żeby mieć na uwadze, że to są takie typowo amatorskie testy, nie mam żadnych profesjonalnych maszyn, mierników i tak dalej. Typowo w warunkach domowych, podczas domowego użytku, jak to się zachowuje. No, można powiedzieć, że tak naprawdę na razie podsumowując cały test, na te akumulatory Mortison wypadły no najlepiej po prostu. I teraz może po kolei od wkrętarki. Wkrętarka, no najszybsze były zarówno, znaczy jeden i drugi Mortison były na pierwszym miejscu, Sony było delikatnie przed Eve. Tutaj była taka sytuacja, że tak naprawdę każdy akumulator, zarówno Mortisony, jak i oryginały Ryobi, przy samym końcu odcięły, ale był to moment, kiedy nasadka już oparła się o materiał, o drewno, że tak powiem.
Więc wtedy już prawdopodobnie to było za dużo dla wkrętarki, opór wkręta plus ta nasadka opierająca się o materiał. I tak naprawdę każdy akumulator miał odcięcie, brakło tam dosłownie 3, może 5 mm, żeby tą śrubę wkręcić. Oczywiście ponowne wciśnięcie już bez problemu dokręcało. Potem mieliśmy zakrętarkę udarową bezszczotkową, no i tutaj była też taka sama sytuacja. Najszybszy był Mortison na ogniwach Sony, za chwilkę za nim był Mortison na ogniwach Eve, no i potem oryginały Ryobi. Natomiast jeśli chodzi o pilarkę, no to tam, jak widzieliście, nie udało mi się zatrzymać żadnego akumulatora i ja szczerze mówiąc nie widziałem tam żadnych różnic, wszystkie całkiem ok sobie poradziły, nie czułem, żeby gdzieś silnik jakoś zwolnił i chciał się zatrzymać. Jeszcze słówko, jako że używaliśmy zarówno zakrętarki, jak i klucza udarowego, które oczywiście podczas pracy powodują bardzo duże wibracje, to tylko muszę zaznaczyć, że nic nie działo się tutaj złego z zatrzaskami, bardzo dobrze trzymały, nie miałem żadnej sytuacji typu, że akumulator czy to wypadł, czy może po teście jakoś się zakleszczył i ciężko było go wyciągnąć, nic takiego się nie działo. Potem mieliśmy oczywiście test pojemności z halogenem, więc tutaj no, jest to nowy akumulator, jak widać pojemność ma zadaną, a nawet może delikatnie większą. Wszystko tutaj poszło tak, jak powinno pójść. No mówię, szkoda, że testowaliśmy to z oryginalnymi akumulatorami, które były używane. Wiem, że jest to troszeczkę nie fair. Wiem też, że jak te akumulatory byłyby nowe, to może by sobie delikatnie lepiej poradziły, ale przypominam, że tutaj jest 21 700 Samsunga. Tutaj z tego co pamiętam są Sony VCT6. Tak mi się wydaje. Już nie pamiętam, bo już tyle tych akumulatorów Ryobi przewinąłem, że troszeczkę mi się myli. Gdzieś też były LG, ale wydaje mi się, że tu był VCT6. Także co, podsumowując, żeby już nie przedłużać tego filmu, jak za 300 zł, 7,5 Ah, mi się wydaje bardzo fajną propozycją, ale oczywiście po to nagrywałem ten test, żeby pokazać Wam, jak to wygląda i decyzję podejmiecie sami. Na ten film to będzie wszystko. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.